Radziecka ciężarówka MAZ-505. Model prototypowy wyprodukowany w 1962 roku. Wyposażony był silnik V6 o pojemności 11 150 cm3 oraz mocy 180 koni mechanicznych. Ciężarówka bazowała na cywilnej wersji MAZ 500. Powstała specjalnie na potrzeby Armii Radzieckiej. Niestety model ten nie wszedł do produkcji seryjnej, gdyż przegrał konkurencję z Gazem 66. Miniaturka została wydana w Rosji w serii Nasz Avtoprom. Model jest o tyle ciekawy, gdyż przez długi czas była to jedyna możliwość pozyskania miniaturowego MAZa 505. Samochód został wykonany na dosyć przyzwoitym poziomie. Mamy tutaj możliwość ściągnięcia plandeki. Model ogólnie jest dosyć spory, co pokażę na końcu tego materiału. Przy zestawieniu z starym 266 wygląda jak jego starszy brat. A sam modelik pozyskałem od kolegi Pawła, kolekcjonera, który po prostu mi go sprezentował. Także dziękuję Ci, Pawle, pozdrawiam Cię serdecznie. A Was wszystkich zapraszam do zaglądania na stronę internetową, linki w opisie i do obserwowania moich poczytań internetowych. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.